Hej, witajcie tu w seversi
I Lagos.
i wracamy do serii, która jest w miarę stale i płynnie kontynuowana na tym kanale i nawet kończona. Oczywiście mówię tu o Mega Manach X. W roku 2100XX wszystkie Mavericki zostały zneutralizowane dzięki wysiłkom naukowca nazywanego Dr. Doppler.
Dobrze,
Używając jego zgniatających ścian, był w stanie zgnieść każde nienormalne zachowania w reploidach i powstrzymał ich przed szaleństwem.
Sens.
Wielu z zaawansowanych reploidów zebrało się przy swoim mentorze i założyło Doppelmiasto. Z prowadzących ich doktorem Dopplerem świat zdawał się gotowy, aby wejść w nową, złotą erę.
O rany!
Po kilku miesiącach coś się musiało spieprzyć. No kto by się spodziewał? To chyba doktor Wily. <laughs> Sorry, nie ta gra. <laughs> Dobra, co się stało? Intro. Mavericki, które miały być zneutralizowane przez neurokomputer, nagle pojawiły się i zaczęły bunt. Riot, Riot, Star 9. D. W kwaterze głównej łowców Mavericków cała inteligencja pokazała, że dr Doppler był tym, który zainicjował inwazję.
No kto by się spodziewał?
Fajny shuriken w tle.
No no.
Szybko wezwano X0, aby zniszczył nacierające Mavericki i doprowadzili doktora Dopplera do sprawiedliwości. Ua! No i ruszajcie na misję! Łowcy Mavericków X i 0! Tego nie widziałem, ja nigdy nie oglądałem w całości intra do X3, muszę się przyznać.
I są ta grafika jest całkiem fajna, mimo wszystko.
Kilka godzin później
Coś tam.
nagłe wezwanie z kwatery głównej łowców Mavericków. Piu, piu, rain! Piu, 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 piu! To kwatera główna łowców Mavericków. Jesteśmy atakowani przez przerośnięte komary. Sezon letni jest w pełni. Atakują nas siły Dopplera tak naprawdę. Inwazja giga komarów mutantów. To byłby koniec chyba całej rasy ludzkiej. <laughs> Chyba że wynaleźliby odpowiednio duży...
Biorąc pod uwagę, że już i tak właściwie nie ma żadnego... Chociaż nie. Nieważne. Jest jeszcze Dr. Kane.
O! No i to było intro.
To w sumie nie było takie długie, jak myślałem.
Wow! Ale fajny X w 3D!
Więc jeżeli się jeszcze nie przyzwyczailiście do tego, że w X2 był popis technologią 3D, to macie go znowu. I nie chcę dema.
I wcale nie w nie lepszej jakości, czy jakoś tak.
Tak. Dobra, Mega Man X3, kontynuacja Mega Man X2. Gram w Haka. Zdecydowałem się, że tym razem wezmę Haka, ponieważ jest bardzo ciekawy i bardzo go polubiłem. Hack nazywa się Zero Project i sprawia, że pewna opcja staje się dostępna na stałe. O niej powiem dopiero później, kiedy już będziemy wybierać naszych pierwszych Mavericków. Na razie pozwolę sobie skonfigurować wszystko. Dobra, wszystko jest git. No i zaczynamy grę! Zaczynamy naszą trzecią przygodę z Mega Manem X. Czy mi się intro włączyło? Tak.
Chyba, ano.
Teoretycznie trzecią, bo był wyścig X5, shinji zrobił X6, ale w naszej serii to jest dopiero trzecie spotkanie. My nic nie wiemy o tych grach, które będą później.
Wracając do tego haka, właściwie osobiście niespecjalnie polubiłem, ale dlaczego? Do tego też jeszcze dojdziemy.
Ta muzyka! Boże, uwielbiam! <laughs>
Ano, muzyka w tym lokacji, w tym stage jest genialna.
No to jest po prostu, jak pierwszy raz odpaliłem X3, to już wiedziałem, że szykuje się niezła jatka. Zaczynamy od tego, że X i Zero niszczą wielkiego robota przy akompaniamencie tej wspaniałej muzyki. X, wyczyszczę teren. Ty idź i zajmij się tymi, którzy są w środku. A więc Zero odchodzi, a my zostajemy, aby po raz kolejny wbić się w etap wprowadzający, który jak zwykle wita nas wartką akcją i świetną muzyką. To jest już tradycja chyba w tych wszystkich SNES-owych tytułach, że etap wprowadzający jest naprawdę mocnym etapem z dobrymi atutami.
Czy ja wiem? Moim zdaniem właśnie w dwójce i trójce etap wprowadzający nie dorasta do pięt temu z jedynki pod żadnym względem, ale tylko moje zdanie.
Mag, gdzie żeś był? Pum! Byłem cię zdradzać.
O rany boskie!
O mój Boże, kulka od Weila! Jesteś zbyt ufny, X, ufający, cokolwiek. Jestem teraz członkiem armii Dopplera. Będziesz świetnym dodatkiem do naszych sił po tym, jak pokażemy ci prawdziwe przeznaczenie rasy Reploidów. Brzmi głęboko. Więc bardzo...
O rany, no i co teraz? No i koniec gry, no i dziękuję, to by było na tyle.
Żegnają się z wami.
Tak, z wersji I,
I... Ten motyw znowu! Boże, kocham... Przez to właśnie kocham intro stage w tej grze. Przez pierwszą muzyczkę i przez motyw Zero.
który pojawia się tylko dwa razy w tej grze chyba?
Tak, ale jest świetny.
No właśnie dlatego szkoda, że się pojawia się tylko dwa razy.
No, jak to motywy Zero, one są z reguły świetne.
I tak, jest to właściwie pierwsza część Mega Mana X, gdzie możemy właśnie kontrolować Zero. Przy czym w tej części Zero jeszcze nie korzysta ze swojego Z-Sabera aż tak, jak właśnie jest to w częściach późniejszych.
A no. Później jest to jego główna broń, a teraz jest tylko dodatkiem. Jest jakby trzecim ciosem.
No.
Zero może ładować swój miotacz do jakby czwartego stopnia naładowania, gdzie... No właśnie. <laughs>
Nic nie widzimy.
Czwarty stopień naładowania to dwa naładowane strzały pod rząd i jeszcze mamy ciachnięcie mieczem, który to miecz jest naprawdę przepakowany.
Właśnie tak się zastanawiam, czy w poprzednich częściach Zero używa swojego Z-Sabera?
W jedynce nie miał, chyba został wyposażony w Saber dopiero w dwójce, pod koniec, kiedy on został przebudowany i w ogóle.
Tak, coś sobie przypominam.
On miał te nowe części od X-Hunterów i przy okazji dostał też miecz.
Mhm.
No i z tym mieczem robi sieczkę ostrą, bo jest naprawdę potężny.
Zgadza się.
Czy wszystko w porządku, X? Dzięki, Zero. Wszystko... Zero. Zero. <laughs> Wszystko w porządku. Zero. Porozglądam się po kwaterze głównej. Bądź ostrożny, X. I wracamy do zwykłego, szarego Xa. No, po tym, no, każdy by chciał grać Zerem, no. On jest po prostu silniejszy i jest bardziej badasowaty od Xa.
I jest przypakowany.
Jest
Dlatego właśnie nie specjalnie... Aha, dobra, jeszcze nic nie będę mówił.
<laughs> Jeszcze nic, bo jeszcze czeka nas boss intro stage'a.
Który jest właściwie taki nijaki dosyć.
Jak zwykle mamy
Wielkiego mechanidoida.
wielkiego mechaniloida, który jest strasznie słaby.
Właściwie się teraz pomyślałem o tym, że szkoda, że nie mieliśmy... Właśnie nie mogliśmy sterować Zerem w części pierwszej, bo wtedy, wiesz, byłoby fajny pojedynek pomiędzy Sigmą a Zerem. Bo wtedy używa swojego Z-Sabera.
A no.
No i to by było na tyle.
No tak. Sigma wtedy używa przecież lightsabera. <laughs>
No właśnie.
No. No może od tego właśnie zgapili pomysł, żeby dać to zeru.
Zerowi, zerze.
Zerowi. Zerowi. No. Wygląda na to, że zmietliśmy większość przeciwników stąd. Wrócę i sprawdzę, jak tam się kwatery mają. Wezwij mnie, jak będziesz mi potrzebował. Widzimy się później, X. Dobra. Jesteśmy przeteleportowani, mam nasze pierwsze hasło, które i tak będzie save state'owane.
I czas na wielką infiltrację miasta Dopplera.
O tak, i teraz właśnie opowiem o istocie haka, którym gram. Otóż hack nazywa się Zero Project i wprowadza on możliwość grania zerem.
Tak. <laughs> Ponieważ normalnie Zera można wezwać, aby przejść nim kawałek etapu. I zazwyczaj Zero wysiada wtedy, kiedy jest mini-boss albo boss. Nie można z nim walczyć ani z mini-bossami, ani z bossami. I później już jak go wykorzystamy, to nie można go wezwać. Bodajże.
I jeśli ja raz zginę, wtedy zginę na całą grę.
No.
To trzeba mieć też na uwadze, bo i wtedy właśnie też chyba jest inne zakończenie, z tego co pamiętam.
I Zero Project wprowadza możliwość, że po prostu gramy całą grę, oprócz tego intro stage'a, gramy całą grę Zerem. Ma on jakby swoją własną wersję upgrade'ów z kapsuł, są dialogi do tego, ma swój własny ostateczny pancerz, także bardzo dobrze zrobiony hack. Tylko właśnie, przy Zerze zostaje upgrade do Bustera, czyli to, że można nim strzelać, że można go ładować aż do czwartego poziomu, że tak to ujmę.
Może też ładować im broń, z tego co kojarzę?
No i zostaje miecz. <laughs>
No. No właśnie, przez tym jest właśnie nie lubię tego haka, po prostu Zero w tej grze jest okropnie OP i zobaczycie to właśnie podczas walk z bossami. Po prostu wiecznie Z Saber zadaje im tyle obrażeń, że o mój Boże święty.
I może niektórzy zarzucą mi <clears throat> śmierdzące casualostwo, <clears throat> ale chciałem po prostu pokazać tego haka, bo mi się bardzo spodobał i może wam też przypadnie do gustu, mimo tego, że Zero jest trochę przypakowany. Ale myślę, że nie będziecie mi tego za złe, że próbuję trochę urozmaicić. Wilk już grał w Breakmana 3, ja zagram Zero Project. Proszę bardzo.
W Zero Man X3.
Zero Man 3. Pierwszym przeciwnikiem, z którym zmierzymy się w mieście Dopplera, będzie Tunnel Rhino. I to chyba dobrze jest wybrane, bo tu nie ma w ogóle nazw przeciwników.
No. Niestety.
No, o ile wiem, to już tutaj w ogóle
To chyba też nie było z tego co pamiętam, ale za to były chyba nazwy etapów.
nazwy etapów były, a tu je w ogóle w tym haku wykasowali. Nie wiem, nie wiedzieli zupełnie czemu. Ale nie było już nazw przeciwników, co jest trochę słabe.
Nie wiem, może chcieli wprowadzić nas większą niepewność albo coś w tym stylu.
Za mało mocy obliczeniowej przez efekty 3D. <laughs>
<laughs> Tak, zdecydowanie.
Nie można było tych kilku literek wklepać.
O rany. Ekrany wyboru bossów są strasznie długie w tej grze.
Ano.
I to jest też taka mała ciekawostka, ponieważ ta gra ogólnie wyszła także na Sega Saturn oraz PlayStation 1. I właśnie na PlayStation 1 wybory, znaczy ekrany wyborów bossów są inne, mianowicie są w nich jakby właśnie anime wstawki i na końcu właśnie one pokazują mniej więcej każdego bossa i na końcu tej właśnie wstawek także gra zwyczajna muzyka właśnie z klasycznych Mega Manów, właśnie kiedy wybierzemy mistrza robotów. Czyli takie wiecie, tery, ty, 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 ty i tak dalej, i tak dalej.
No. Tunnel Rhino. Jesteśmy gdzieś w jakiejś
Kopalnia jakichś świecących dziwnych kryształów.
Palni kamieniołom, coś w tym stylu. Mamy tutaj dużo skał, dużo kamieni. Ogólnie etap taki
I ogólnie moim zdaniem ten etap jest nudny.
podziemny. Tu jest Hartan, którego nie możemy zebrać na razie bez broni. Dzięki Gro za taki teasing.
Teasing?
Teasing.
A teasing.
Mogę tu dalej opisać możliwości Zero, bo w sumie nie powiedziałem tu jednej rzeczy. Otóż jeżeli na czwartym poziomie naładowania, czyli tutaj jak jest zielony, wystrzelimy jeden strzał busterem, to w zapasie zostaje nam jeszcze ten jeden strzał i miecz.
Ano. I to jest strasznie świetne.
Ano, o, nie muszę trzymać? Mogę po prostu nacisnąć i będzie wszystko git. Majonez.
A i przy okazji właśnie, gdybyśmy nie grali w tego haka, to wtedy Zero miałby...
Dużo dłuższy pasek życia.
No dokładnie tak.
A
Ale w tym momencie tak i tak mimo wszystko jest on chyba o tej dwie kreski dłuższy od paska życia Xa.
tak, on jest dłuższy od paska życia Xa.
No i...
To było nawet widać w intro stage'u, kiedy oni się zmieniali.
Mhm.
Można było zobaczyć, że pasek życia się trochę zmniejszył, kiedy przestawiliśmy na Xa. I to jest... A! Tu są specjalne pomieszczenia, o których też będzie później, ponieważ jest to jakby uwarunkowane fabularnie, czy przeciwnik pojawi się tutaj, czy nie. A jeszcze nie ma o tym nic mowy, więc ja też będę milczał. A, dobra, miecz. <laughs>
I ja na początku myślałem, że to są jakieś tam zwykłe checkpointy. I powiem szczerze, że trochę niespecjalnie właśnie lubię tych pokoi, ponieważ one właśnie troszeczkę też ograniczają nam tutaj nasze poruszanie się po tym etapie, bo wiecie, w jedynce na przykład wszystkie etapy nie miały tych pomieszczeń, więc po prostu mogliśmy sobie przez nie spokojnie przeraszować, że tak powiem, a tutaj właśnie te pokoje nas jakby zatrzymują,
Jeśli mówisz o tym tempie, że Mega Many X zawsze były dynamiczne i tak dalej, nie?
no mniej więcej właśnie o tym, a tutaj właśnie te pokoje zatrzymują nas jak, że tak powiem, garby na drogach.
I tutaj mamy kolejne przejście, do którego nie możemy przejść bez odpowiedniej broni. Więc no niestety Mega Man X3 nie jest taką grą, gdzie po prostu można iść taką ścieżką, gdzie nie ma backtrackingu. <laughs> Nie ma mowy. Tutaj będziemy się wracać i to często.
Mhm.
Chociaż wybrałem taką trasę, która ogranicza to do... Wow. Do jak najmniejszych ilości.
Jezu, ja nie nienawidzę tego bossa. Jest strasznie tankowaty. Chociaż z drugiej strony grając Zerem.
A no, Saber. No, ja nawet myślałem, że to już może być boss. Szczerze ci powiem. Dobra, i cięcie. Nie trafiłem. Nie, trafiłem. <laughs> To znacznie przyspiesza miecz Zero właśnie tego typu walki i nie tylko tego typu, bo jeszcze walki z bossami. Ale co to? Można przynajmniej pograć Zerem, coś, czego myślę fani no, mieli za złe Capcomowi, przynajmniej tak mi się wydaje, że rozwiązali grę Zerem w taki, a nie inny sposób. Że można nim grać tylko w kawałek tak naprawdę, nie?
No później się to mimo wszystko rekompensują.
No, z dużą nawiązką, bo tak naprawdę Zero staje się główną postacią w osi fabularnej X-ów przez dwie gry. Tak na... Co?
O, wow.
Nie zwracałem uwagi na pasek życia, chciałem zabić tego gnoja.
No, a te kraby zadają strasznie dużo obrażeń.
To jest... Zaczyna się klątwa.
Ogólnie w X3 jest dosyć trudną grą, bo właśnie przeciwnicy są w miarę inteligentni, że tak powiem. I też zadają nam dosyć dużo obrażeń swoimi atakami.
Nie lubię tych świdrów. Strasznie ich nie lubię. One są denerwujące. Ale na szczęście ta apteczka zostaje. Ten etap jest, powiedziałbym, że całkiem długi. Ogólnie tutaj chyba...
Ogólnie etapy w tej grze są dosyć długie.
Właśnie chciałem powiedzieć, że ogólnie etapy w X3 są całkiem długie, więc szybko się przez nie przejdzie.
I też trochę mnie jedna rzecz smuci w tej grze, że etapy właściwie tak naprawdę nie różnią się od siebie aż tak bardzo. W tym sensie, że no, w X2 właściwie każdy etap miał jakiś tam...
O chwila, wyrąbało mnie aż tutaj.
No, na to wygląda. Ale chyba nie będę już właśnie z tym bossem, nieważne.
Moc checkpointa.
Wow.
Checkpointy ale unlimited. Lubię to.
O czym to ja... Aha, no właśnie trochę mnie smuci fakt w tej grze, że właśnie w X2 to każdy etap miał swój jakiś tam własny gimmick. Ogólnie te etapy właśnie w X2 i w X1 też tak trochę się od siebie różnią, a tutaj tak właściwie nie ma tej różnicy aż tak bardzo widocznej.
Nie ma takich elementów, które wyróżniają etap, prawda?
Mhm, dokładnie tak.
Że po prostu zmieniają ci tło, zmieniają ci layout, kolorki, a tak naprawdę wiesz co.
A wszystko zostaje praktycznie takie same. Po prostu...
Chociaż mimo wszystko powiem ci, że mi się do X3 zawsze wracało całkiem miło, przyjemnie. Może dlatego właśnie, że znalazłem tego haka. Nie wiem, ale w X3 wspominam całkiem dobrze. Każdą SNES-ową część wspominam całkiem dobrze.
Znaczy, ja właściwie do X3 z chęcią wracam głównie ze względu na broń, które właśnie w tej grze są moim zdaniem bardzo ciekawe.
O, muszę uważać. Dobra. O mój Boże, tam jest jeszcze jeden. Nie trafiłem. O, kontakt damage jest bardzo mały, to można wykorzystać. O, zaraz znowu zginę.
Mam nadzieję, że nie. O Boże.
Tak, zginąłem. Oh boy, zaczyna się naprawdę pięknie.
Zostało ci jeszcze tylko jedno życie, co nie?
Tak, zostało mi całe jedno życie. A to nie jest tak, że ja dawno nie grałem w te SNES-owe X-y. Bo ostatni X, jaki grałem, to była ta cholerna X6.
No first playa.
Na Xtremie. A później nie można grać w części de facto prostsze, bo popełnia się takie błędy. No już nie wspomnę o tym, że umiejscowienie checkpointów jest troszkę niefortunne. Ja bym umieścił po minibossie jednak jeszcze jeden checkpoint.
No ale wiesz, sztuczny poziom trudności musi być.
Ano. Coś mi się wydaje, że nasze opinie na temat X-Freaki na sam koniec Let's Playa będą się troszkę różnić, bo ja naprawdę bardzo ciepło mówię o tej grze.
Znaczy, ja też lubię tę grę, ale
Dlatego mówię, że troszeczkę, nie? Nie, że nie tak całkiem radykalnie. Dobra.
mimo wszystko, no, ta gra ma też dosyć sporo mankamentów, dosyć zauważalnych, których po prostu, no muszę powiedzieć, bo inaczej bym chyba zwariował.
Twoje sumienie by ucierpiało na tym.
No.
Dobra, tego bossa pokonujemy już po raz trzeci. Będę miał jedną całą próbę na ten Rhino, co jest w ogóle świetne. No dobra. Mógłbym być leniem i zmienić się na X-a tak naprawdę. Bo chyba mogę. Mogę się swobodnie... Właśnie! Skoro już przy tym jestem, to w sumie powinienem to pokazać. Że mogę się swobodnie zmieniać pomiędzy postaciami. W tym haku tylko.
I też taka malutka ciekawostka, że w normalnej wersji właśnie przemieszczanie się pomiędzy postaciami jest troszeczkę powolniejsze. W sensie, że dialog leci po prostu trochę wolniej, no i też to okienko. Ale taki tam
No. Więc ogólnie zrobili to, co dobrze zrobiła X7 i X8.
mała obserwacja.
Coś, co powinno być zaimplementowane właśnie dużo, dużo wcześniej. W tej formie.
No ale nie było zaimplementowane później.
No.
W sensie na przykład w X4.
Od X4 do X6 właśnie nie mamy takiej swobody w wyborze postaci, niestety.
W ogóle. Znaczy, w piątce X6 możemy wybierać co prawda znaczy przed wyborem etapu, ale...
No ale to nie jest to samo, co zmiana w trakcie etapu.
Ładnie.
Przy czym, jak sami widzicie, te zmiany są bardzo przydatne, bo
O.
mogę przysiąc, że sprite Xa jest, no, bo jest po prostu mniejszy od sprite'a 0.
No ale chyba Zero i tak nie ma większych hitboxów.
Właśnie nie wiem, czy... Właśnie nie wiem, czy nie ma, czy jednak ma.
Bossów.
Ja bym się jednak kłócił z tym.
Nie wiem, ja osobiście nie zauważyłem jakiejś większej różnicy.
O, to jest boss. Dobra.
Mhm.
Aha, dobra, czyli będę musiał jednak z nim zawalczyć X-em. O, well.
Nie, znaczy musisz po prostu poczekać, aż ten się skończy. Animacja drzwi. Teraz chyba możesz.
Ano, o! Kocham tego haka. <laughs> Nie, jak obiecałem, że...
Znaczy nie wiem, czy się opłaca, bo...
Nie, wiesz co, powiedziałem, że będę przechodził tu grę Zerem.